Walczył w wadze średniej i nigdy nawet nie zbliżył się do poziomu zwykłego średniaka. Wygrał piętnaście walk, dwanaście zremisował i uwaga, uwaga, dwieście dwadzieścia cztery przegrał. Przez czternaście lat jeździł po wyspach i co kilka tygodni dawał spuszczać sobie łomot pięściarzom, którzy dopiero co rozpoczynali swoją przygodę z zawodowym boksem. Mowa o najsłynniejszym kelnerze Wielkiej Brytanii, o szczęce z granitu.
Introducing Kevin McCauley.
Choć długo bił się z myślami, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wieku czterdziestu dwóch lat wreszcie podjął męską decyzję i przeszedł na zasłużoną sportową emeryturę. Kevin sam w ringu, czyli Kevin McCauley. Dla jasności, wyjaśnijmy sobie najpierw, kim są kelnerzy, zwani także bumami. Nie mylić z boomerami. To najczęściej kiepscy pięściarze na telefon, dzięki którym młodzi, utalentowani zawodnicy nabijają sobie rekord, zdobywając przy okazji cenne doświadczenie. Taka szopka odbywa się przy minimalnym ryzyku i minimalnych kosztach ze strony promotorów. Bywa też, że taki chłopiec do bicia, brzydko mówiąc, walczy z kimś z wyższej półki, kto szuka łatwego rywala po bolesnej porażce. To tak zwane przetarcie. A teraz zamykamy encyklopedię boksu i przechodzimy do konkretów. Niespełna ćwierć tysiąca, tyle walk przegrał Kevin McCauley. Co ciekawe, zawodnik z Brighton nie zapowiadał się na tak mizernego pięściarza, bo dwa z trzech pierwszych pojedynków wygrał. Raczej nie pękał, potrafił się odwinąć, a kilku gościom sprawił sporo problemów. W trakcie tej blisko piętnastoletniej tułaczki czterdziestodwulatek bił się kilka razy z naprawdę solidnymi rywalami, takimi jak choćby Liam Smith, Frankie Gavin czy Sam Eggington. Mimo to popularny portal statystyczny BoxRec oceniał prestiż walk Brytyjczyka na maksymalnie jedną gwiazdkę, czyli lipa.
With Jack Fincham, another star of Love Island.
Kevin McCauley rzadko lądował na deskach, zazwyczaj przegrywał na punkty. Nie raz i nie dwa mówił, że został przekręcony przez sędziów.
Nie śniłem nawet o takiej liczbie walk. To sprawia mi frajdę, kocham to. Mam wiele szacunku do tego, co robię i moi bliscy o tym wiedzą. Nawet te dzieciaki, z którymi walczę, o tym wiedzą.
Kevin McCauley nie był pośmiewiskiem. Co to to nie. Miał wielu fanów. Kibice zorganizowali nawet zbiórkę internetową, by pomóc pięściarzowi zrealizować marzenia o rozkręceniu własnej siłowni. Zebrali na ten cel całe dwieście trzydzieści cztery funty. Niewiele, ale sama inicjatywa była zacna. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po dwustu pięćdziesięciu jeden walkach pięściarz z Brighton powiedział dość.
Chciałem przegonić Petera Buckleya i Christiana Lighta. Obaj stoczyli po trzysta walk. Zrobiłbym to. Wkurzyłbym ich, gdyby nie ten dupek COVID. Policzyłem, że przez pandemię ominęło mnie około sześćdziesięciu walk.
Brytyjczycy kochają takie historie. Skoki narciarskie miały swojego Ediego Edwardsa, w boksie natomiast za sympatycznego outsidera robił właśnie Kevin McCauley. Pięściarz, podobnie jak słynny orzeł, doczekał się pewnego rodzaju kultu. No i nie ma co się dziwić. W końcu jaki inny kelner zaserwowałby fanom boksu tyle dobrej zabawy w krwawym sporcie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało oraz czyje historie chcielibyście poznać w bliższej lub dalszej przyszłości. Do usłyszenia. Cześć!